Dobra, ogólnie nie wiem, co się dzieje, ale <laughs> chciałem sobie budować łóżko ładnie. I kurde, chłop mi siedział z bedrockiem. I kurwa, nie wiem, o co chodzi, to jest admin? Ej, ty admin czy na haksach leci? Ej, ja nie wiem, co się dzieje, ej, ja nawet nie wiem, który to był. To chłopa bedrocka sobie za friko, tak my to grę mamy wygrać. Ej, co jest 5? Ej, no daj jednego bedrocka, proszę. <laughs> Mam bedrocka za friko, co jest 5? What the co jest? <laughs> Ej, nie wiem, czy to jest haks, czy co. Nie mam dlatego <laughs> pojęcia nawet. Ej, widzowie, mam bedrocka nawet, <laughs> bo co jest 5? What the fuck? Ej, co tu się odwala się? Ej, co mamy z tą areną zrobić? Ej, ja nie mam tego pojęcia w sumie. Ej, co jest? Halo? Nie, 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 kurna, bedrocka ja straciłem bedrocka, jestem debilem. Ja nie wiem, czy to tam... O! Co on mi dał? Co to kurna jest? Czekajcie, on mi dał jakieś klocki, ej. Co on robi, halo? Dobra, widzowie, tylko nie spaść, ładnie teraz. Lecimy widzowie przetestować, co robi ten dziwny klocek. What this does? Idziemy, widzowie, testować, chodźcie. <laughs> Nie wiem, czy chłop troluje tutaj, czy co chłop robi. Ale no w sumie śmiesznie, śmiesznie, śmiesznie. Co ten klocek robi? <laughs> Ha, knakuje. <laughs> What? Nie, no ale że oni tryhardują nawet na arenie, której tak się nie da wygrać. Nie no, widzowie, wy chyba se w kulki lecicie. Patrzcie to, widzowie, robimy ich knokiem. Ja, widzowie, mam knoka tego i tyle. A wy zazdrośni, o? A wy zazdrośni. Ja pier... No nie, no deskę straciłem. Halo. Policja. Trzeba czekać do końca areny, bo do destrukcji łóżek trzeba czekać tak naprawdę i chłopy tak dalej tryhardują mnie. No nie, widzowie, ja idę was zabić. Ja idę was zabić. No nie, widzowie, nie wyszło. Ale dalej żyję. Ale widzowie, pokczam. Pokczam, widzowie. Ja pier... Dobra, żyję. Już się bałem, że tam nie przeżyję tego. Aha, bo ma game moda. <laughs> Ale że on łóżka niszczy nagle? Ale pokażę wam, że to, widzowie, jeszcze nie jest tego. Szybko, pokażę wam, że to nie jest, widzowie. Pokażę wam, widzowie. O, widzicie? Nie wybucha w żadnym stopniu, więc w sumie tak to wygląda. No dobra, chodź tutaj, Serek, no dawaj, chodź, chodź się bić. No nie, no jak on mi zepsuł? Albo on ma dostał jakiś śmiesz na game modzie chyba, tak mi się wydaje. Albo luj wie co, bo ale się tepa chłop troszeczkę i to mi się nie podoba. Nie no, widzowie, ogólnie ten odcinek no totalnie jakby taki... Nie traktujcie tego odcinka na poważnie. No nie, no ale że... Ej, no daj mi coś fajnego. Ej, no zabił mnie. Halo.
O, znalazł go wreszcie, congratulations. Chłopco się budowuje. <laughs> Dobrze, walcz, walcz z nim, walcz z nim. Czekaj, co on robi? Jezus, on go chce utopić? Seriously? On go bedrockiem obuduje na pewno? A, no byś bedrockiem mógł obudować sobie, to by na pewno nie wyszedł z tego. I go zalać tam w środku. Czekajcie, co on chce wykminić teraz, bo nie czaję. Czekaj, mogę tam wylecieć jakoś? Nie wiem, co ten chłop. On chce go utopić, na pewno mi się wydaje. <coughs> Okienko mu postawił. Chłop, co se zwierzątko wytresował. Chłop, co mu leje w ogóle wodę przez tego. Chłop, nie no. Ale żeby utopić widza? Nie no, widzowie, to jest... Czy chłop tam mu TNT postawił? Nie. Chłop, jakby coś to jest po prostu woda, to nie jest lawa, tylko mój tekstur. I chłop, co z... Nie no, dobra. Żeby tak widza zalać. No wychodź, wychodź chłopie, dawaj, walcz. Walcz z nim. No, dasz radę, dasz radę. Gdzie on kurna jest? Gdzie on jest, halo? What? Opa, wyszedł, nie, nie wyszedł on. No halo, gdzie on jest? Czekaj. No nie ma go, czekajcie. A nie, jest czy nie? Weź się posuń, o, świnio. A nie, czekajcie, tutaj jest. Pa. Nie, no gdzie on kurna uciekł? Dobra, chłop, nie wiem, czy chłop tonie tam? Jestem ciekawy. Chłop co jeszcze potki rzuca. Czemu chłop nie może wyjść? O, pa, już umiera, patrzcie. Patrzcie, patrzcie jak się to... Patrzcie, jak go torturują. Nie no, widzowie. To, widzowie, what the fuck, what the fuck. Co? Widzicie, ej, widzicie ten dziwny napis? Ej, patrzcie to. Co jest 5? Ja nie wiem, co się odwali na tej arenie, ale pozdrawiam serdecznie. Marta Gessler. Albo Dreibon, elo.
You're the victim of your own mistakes.